Wystawa, którą tutaj prezentujemy, jest efektem projektu Książki inspirują w każdym wieku, realizowanego przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Charzykowach. I w ramach tego zadania mieszkańcy gminy Chojnice, skupieni wokół różnych placówek Gminnego Ośrodka Kultury w Chojnicach, tworzyli różne dzieła inspirowane lekturą książek. Są to zarówno prace zbiorowe, jak i indywidualne i wszystkie prezentowane tutaj rzeczy to jest ręczna robota. Można tutaj zobaczyć bohaterów książek i scenki wykonane w różnych technikach. Jest malowanie na szkle, są prace zrobione na szydełku, są prace zrobione metodą origami, jest rzeźba. Naprawdę wszystko jest tutaj ręcznie zrobione przez mieszkańców gminy Chojnice.
Prowadzę klub haftu Modrak w Silnie w Domu Kultury, lecz teraz wykonałam pracę, inspirowałam się książką Księga Dżungli. Jest to wyszyty obraz haftem krzyżykowym. Dlaczego Księga Dżungli? Bo po prostu zwierzęta, są tam różne zwierzęta, dlatego Księga Dżungli. Ile czasu mi to zajęło? No to tak powiedzmy 3 miesiące, dlatego że jest utrudnienie, że wykonana praca jest na czarnej kanwie.
My prowadzimy klub seniora w Droga do Marzeń w Charzykowach. To akurat pracę wykonaliśmy na ten konkretny konkurs, który jest.
To jest książeczka Najwspanialsze wiersze, w której jest właśnie ten wierszyk Dziwowisko.
Na każdej stronie są też pytania dotyczące danego wersu, że dzieci czytając to mogą sobie poszukać w tej walizce dokładnych elementów, które zostały tam umieszczone.
Wykonaliśmy pracę tego Reksia, makietę. I aczkolwiek można przyznać, że najpierw był film, a potem dopiero powstała książka, gdzie zazwyczaj jest odwrotnie. Na podstawie książki tworzy się jakąś bajkę rysunkową, animacyjną, a my przedstawiliśmy właśnie tutaj makietę Reksia.
Przygotowaliśmy scenkę z powieści Kubusia Puchatka. Uszyty został Kubuś Puchatek i drzewo został uszyty i wypchany. Kubuś ma robiony sweterek na drutach. Mamy przepiękną drewnianą książkę, która od nas seniorka malowała. Jest scenka z Kubusia Puchatka w tej książce.
Wykonaliśmy jeszcze maski z pianki bohaterów Kubusia. Każdy miał przydzieloną swoją rolę do robienia. Większość pań robiło trawę, bo to było takie czasochłonne i mogliśmy być razem. Większość też było prac robionych w domu, tak jak malowanie książki, czy tu krzyżykowo wyszywane Nowe Ostrowite, czy Puchatek.
Poproszę twórców z Nowego Dworu. Wykonawcy tych prac mieli pełną dowolność zarówno w doborze lektur, jak i technik, jakimi posługiwali się. Ale mimo to udało nam się pogrupować te prace i powstało kilka takich ekspozycji tematycznych. Prezentujemy tutaj ekspozycję o dawnych powieściach przygodowych. Jest ekspozycja z pracami, które dotyczą bajek, baśni, legend i mitów. Jest ekspozycja poświęcona twórczości Tuwima, Brzechwy i Makuszyńskiego. Są prace o bohaterach Dobranocek i jest oddzielna ekspozycja poświęcona książce o Kubusiu Puchatku. Jest także mała, mała ekspozycja poświęcona wierszowi Przyjaciele Krasickiego.
Mamy nadzieję, że ta wystawa z tymi pracami ręcznie robionymi przez mieszkańców gminy Chojnice zachęci do lektury. Być może będą to książki, do których pracę prezentujemy.